Witajcie, moi drodzy kościani widzowie. A kościani nie tylko ze względu na oczywiście turlanie kostek, ale w sumie posiadacie także i szkielet, a być może nawet kręgosłup, a skoro kręgosłup, to można się ładnie tutaj segwayem odnieść do kręgosłupu moralnego. A skoro o moralności, to można zasadniczo już rozważać całkiem filozoficznie. I dlatego w dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć temat, który normalnie prawdopodobnie zdecydowałbym się poruszyć poprzez kontekst naszych rozmów w ramach zagradanych, ale tym razem wyjątkowo postanowiłem, że wykorzystam jeden z tekstów, które pisałem na moje studia i wykorzystam go w postaci przyczynku do głębszej rozmowy, którą mam nadzieję, że przeprowadzimy sobie w komentarzach. Także pamiętajcie oczywiście, jak zawsze komentarze są wasze. Natomiast ja przejdę już do samego tekstu, a potem luźniej nieco odniosę się do niego i rozbuduję to, jak to może wpływać na RPG. Oczywiście jest to trochę filozofowanie, więc nie każdemu z was musi to podejść. Prawdopodobnie wiele osób stwierdzi, że a po co to tak rozkminiać. No, ja tak lubię, jeżeli wam to nie siedzi, to jak najbardziej to akceptuję. Pamiętajcie, że macie mnóstwo materiałów typu sesje i nie tylko na kanale, ale jeżeli ktoś tak jak ja lubi sobie rozłożyć na części pierwsze gry fabularne i nie tylko, to może odnajdzie tutaj coś dla siebie. Wobec tego zapraszam was do tematu, jakim jest transhumanizm w nieludzkim świecie XXI wieku na przykładzie rozważań w tle fabuły trylogii Sybirpunk Michała Gołkowskiego. Temat, który proponuję, jest efektem konfliktu, który ludzkość podejmuje od długiego czasu w dziejach kultury, mianowicie problematyki człowieczeństwa. Wielokrotnie jest on analizowany w kwestii nieludzkiego, a w końcu ta sugestia zachowana w samym określeniu nieludzki jest u podstawy dyskutowalna ze względu na głęboko zakorzenioną w nas skłonność do przemocy, traktowania przez nas zarówno zwierząt, jak i innych ludzi. Zarówno u podstaw naszego ego i osobistych konfliktów, jak i w przypadku całych systemów zarządzania państwem, problematyka przemocy i wyzysku jest istotna. Być może tym bardziej, że w coraz większym stopniu została ona zinstytucjonalizowana oraz przyobleczona w cały system nadużyć, często wewnętrznie sprzeczny ze względu na naciski wielu stron pojawiających się konfliktów. Coś, co z pozoru zdaje się konsensusem i kompromisem, w praktyce jest środowiskiem wzajemnej przemocy i każdego pomniejszego środowiska wobec całej ich reszty. Mimo to pozory tworzą wrażenie działającego systemu i minimalizują znaczenie patologii. W dodatku, pomimo tego, że jako ludzkość nie potrafimy zrozumieć i jednoznacznie wyznaczyć granic faktycznej krzywdy, i być może nigdy nie będziemy w stanie, to zbliżamy się niebezpiecznie do zupełnie nowego oblicza dyskursu o człowieczeństwie.
Kryzys związany z AI, sztuczną inteligencją, czyli też w sumie SI, uwypuklony w dziełach pokroju Czy androidy śnią o elektrycznych owcach Philipa K. Dicka. Nadmienione wyżej dzieło nie tylko pokazuje wyraźnie problem, jakim jest moment, w którym uznajemy dany byt za żywy, myślący i wartościujemy go na równi, a może nawet i jeszcze wyżej, z człowiekiem, w dyskursie transhumanistycznym, ale również względem zwierząt, wątek tak zwanego merceryzmu, religii, która istnieje w świecie przedstawionym przez Dicka, używającej miłosierdzia jako sposobu na wyróżnienie się i spłycającej dobrą ideę do formy prestiżowego dodatku do własnego image'u. W moim odczuciu jest on bardzo aktualny w przededniu rewolucji naukowej, jakiej powoli stajemy się świadkami. Już dzisiaj sztuczna inteligencja wyręcza coraz większą liczbę ludzi w ich pracy, a pierwsze prawo wymyślone przez nią zostało wprowadzone w Brazylii. Dlatego też jest on warty do podjęcia w ramach wspólnej dyskusji. W trylogii Sybirpunk Michała Gołkowskiego czytelnik zderza się ze światem, który z jednej strony jest odległy od tego, co znamy. Znacznie rozwinięta medycyna, robotyka, automatyka itd. Ale z drugiej strony wydaje się czymś, co już kiedyś istniało. Swoiste déjà vu, które nam jest prezentowane, to efekt zderzenia z mentalnością, która jest nam doskonale znana. Kolejki do lekarzy, zbyt skomplikowana i niepotrzebnie podatna na nadużycia biurokracja, nierówności społeczne czy bezlitosne otoczenie, które tylko czeka na potknięcie uczciwej mniejszości wśród skorumpowanych struktur. A do tego dochodzi to, co znamy jedynie z filmów czy narracji gier. Wszczepy, androidy, latające wysoko nad głowami grawiloty. Jednak pstrokata otoczka skrywa dobrze przemyślane uniwersum, które zwiedzając, aż sami chcemy zadać pytanie. Gdzie w tym wszystkim jest człowiek? Giniemy w otoczeniu neonów, reklam, praw, zobowiązań, gwaru miasta. Woda jest towarem deficytowym. O prawdziwym mięsie można pomarzyć, a smutną rzeczywistością jest zatłoczona komunikacja miejska i realna możliwość zaginięcia po drodze do domu, jeśli pomylimy się i skręcimy akurat nie w ten zakręt, co trzeba. Niezależnie od tego, na ile pesymistycznie i dystopijnie to brzmi, to takie warunki faktycznie już niejednokrotnie zaistniały w naszym otoczeniu. Różnica jest taka, że nasi przodkowie znali to z czasów okupacji czy stanu wojennego, zaś w świecie przedstawionym wody nie starcza na ogromnej ilości mieszkańców, mięso powstaje w próbówkach, zaś śmierć po drodze do własnego mieszkania nie wynika z łapanki, ale z wysokiego odsetku środowisk przestępczych, które są próbą odpowiedzi szarych ludzi na nieudolny system, w którym żyją.
Książka skłania do zastanowienia się, czy da się naprawić niedziałające społeczeństwo, które już jest tak głęboko zakorzenione w patologicznej strukturze, że nawet pozornie zdrowe rozwiązania podejmowane przez bohaterów opowieści są jedynie namiastką moralnych decyzji, kiedy wyciągniemy je z brudnego otoczenia, którego zepsucie powoduje kontrast. Coś, co wydaje się czyste, okazuje się po prostu nieco świeższym, ale jednak wypaczeniem. Główny bohater, Sasza Kudowiec, trzyma się zasad. Unika mordowania, zwłaszcza postronnych i niewinnych. W pewnym momencie jednak, postawiony pod ścianą, ucieka się do działań, które niosą ze sobą wysokie ryzyko dla otoczenia. Jest tego świadomy, a jednak wykracza poza kodeks moralny, jakiego dotąd starał się trzymać. W myśl powiedzenia Wisławy Szymborskiej, znamy się na tyle, na ile nas sprawdzono. Okazuje się, że w ekstremalnych warunkach moralność zanika. Nie jest to niczym odkrywczym, ale w takim razie, co jeżeli cały system tworzy warunki ekstremalne do życia? Zinternalizowana konieczność działań brutalnych i częstokroć wiążących się z maksymą my albo oni tworzy niemalże plemienną strukturę pozornie współczesnego społeczeństwa. Opowieść zostawia nas bez odpowiedzi na pytania, które mimowolnie powstają. Czy da się zostać moralnym w patologicznym środowisku? Czym ta moralność jest? Na jakich warunkach możemy uznać, że jeszcze się jej trzymamy? Gdzie mieszczą się granice człowieczeństwa, zdrady, miłości? I być może przede wszystkim, czy libertariańska maksyma moja wolność kończy się tam, gdzie zaczyna twoja, wystarczy w tak skomplikowanym świecie? I teraz, przenosząc to na tematykę stricte RPGową, zastanówmy się, czy chcemy, a jeśli tak, to w jaki sposób zwiedzać taką właśnie tematykę, taki świat. Na ile chcemy zadawać sobie trudne pytania, na ile chcemy zadawać je graczom. Czy są oni gotowi i chętni do tego, żeby w ogóle zastanawiać się nad, jakby nie patrzeć, bardzo trudnymi, często filozoficznymi rozważaniami. Podczas tworzenia sesji, konstrukcji kampanii, czy też zwiedzania możliwości mechanik, czy właśnie stawiania sobie dylematów moralnych w trakcie sesji, co może wynikać także i przecież z sprawczości graczy, można poruszyć pewne wątki, które wcześniej ująłem. I takimi ciekawymi wątkami, nad którymi polecałbym się zastanowić, jest na przykład człowieczeństwo jako zasób. Możemy tutaj użyć mechaniki i presji systemu, ale niekoniecznie RPG, tylko systemu, który w takiej sesji się pojawia jako system władzy. Czy niska iskra jako mechanika w ramach cyberpunkowego RPG będzie przyczynkiem do innego postrzegania przez otoczenie. Innym tematem może być AI jako lustro człowieka. Niekoniecznie jako przeciwnik, ale właśnie zamiast klasycznego buntu maszyn W subtelniejszy sposób możemy sprawdzić, na ile AI może być dla nas antagonistą, ale niekoniecznie takim typowym. Może właśnie AI okaże się bardziej empatyczna niż ludzie, może za bardzo. Może system nie może działać w sposób idealny moralnie. Może ta moralność sprawia, że system cały się zawali i chociaż pozornie ta moralność wygrywa poprzez na przykład taką właśnie lepszą SI, to koniec końców zawalenie się całego systemu może sprawić, że wszystko upadnie, co spowoduje o wiele większe konsekwencje na przestrzeni lat. To może prowadzić także przez kolejny konflikt, jakim jest nasza wolność, a nasze bezpieczeństwo. I to jest bardzo dzisiejszy temat. Można także zastanowić się nad tym, jaką iluzję prowokuje system, rząd, pewien konsensus przemocy. Można to ukazać poprzez sesje i przygody, które będą dotyczyć próby reformy systemu, walki z korupcją, ujawnienia nadużyć, wspierania zwykłych obywateli. Ale po czasie system może wchłonąć te działania, ale w nie taki sposób, jakiego oczekujemy. System może wchłonąć go i wykorzystać jako reklamę, jako marketing. Korporacja może takie reformy potraktować jako dobry PR i zasłonę dla o wiele gorszych rzeczy, które dzieją się w podziemiach miast. Poprawa jednego sektora pogorszy sytuację innego, a nierówności społeczne także mogą się pojawić w nowych obliczach. Pamiętajmy, cyberpunk to jednak dystopia. Dobre zakończenia raczej nie występują, a to, co jest słodko-kwaśne, wiecie, bittersweet, jak to mówią Anglicy, może być właśnie tym, czego powinniśmy oczekiwać od takich uniwersów. Takie światy mogą nas popychać do testów moralności w warunkach granicznych, o których wspominałem. Podczas możemy odnieść się na przykład do tego merceryzmu, wykorzystać religię jako performance, empatię jako coś na pokaz, na przykład stworzyć dla potrzeb naszej kampanii popularny ruch duchowy oparty na współodczuwaniu, jakiejś aplikacji pozwalającej dzielić emocje, ból, cyfrowe rytuały cierpienia i inne tego typu rzeczy. A potem sprawić, że to wszystko stanie się tylko częścią kapitalistycznego bełkotu i na przykład wyższe pakiety subskrypcji pozwolą wam dać głębsze przeżycia i lepiej współodczuwać. I ostatecznie wszystko sprowadzi się do tego, ile jesteśmy w stanie zapłacić, żeby wychodzić na tych, którzy bardziej się troszczą, a może nawet wcale nas to nie ulepszy jako osoby, zarówno i psychicznie, jak i fizycznie, ani nawet moralnie, bo koniec końców w takim świecie wszystko jest na sprzedaż. Eksplorowanie wątków cyberpunkowych jest dla mnie czymś bardzo ciekawym, coś co bardzo lubię w ramach gier fabularnych. Uważam, że jest wiele systemów, które pozwalają na zadawanie trudnych, moralnych pytań.
Idealnym przykładem takiego systemu, który pobudza nas do takich rozkmin, jest Kult, ale właśnie to cyberpunkowe uniwersa moim zdaniem mają tutaj bardzo wiele do powiedzenia, ponieważ są nam bliższe. Jednak mniejsza jest szansa, że będziemy mieli do czynienia z jakimś aniołem śmierci czy czymś innym z kultu, a większa na to, że staniemy naprzeciwko okrutnego systemu, dla którego jesteśmy jedynie malutkim trybikiem, mróweczką idealną do zgniecenia na poczet lepszego dnia kogoś z wyższych sfer. Być może ostatecznie nie będziemy mieli wielkiego wpływu na to, gdzie będziemy się znajdować w takiej drabinie hierarchicznej, którą myśleliśmy, że mamy już dawno za sobą, ale jednak podziały nadal istnieją i być może są głębsze, niż nam się wydaje. Pomimo tego, że przeciętny człowiek żyje teraz o wiele lepiej niż 100 lat temu, już nie mówiąc o innych czasach, to czy faktycznie jest to sprawiedliwie rozdzielone, to zupełnie inny temat. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do nowych, ciekawych tematów na sesjach. Jeżeli tak, napiszcie komentarz, skomentujcie, odpowiedzcie, może się ze mną nie zgadzacie, może się ze mną zgadzacie, a tymczasem znikam. W razie gdyby takie tematy Was interesowały, pamiętajcie, że lajki i inne rzeczy, wiadomo, to jest taka trochę żebroforma, natomiast widząc efekty w statystykach, po prostu wiem, że warto robić tego więcej. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!